Prawdopodobnie rywal, no może być to Staszkówka, tak, może być Unia Opole, no jeszcze nie wiadomo, jak się potoczą te mecze, będziecie obserwować rywali?
Staszkówka Jelna z 4 punktami, trzecia jest Unia Opole, a czwarta edycji zdobyła srebrne medale, a tymczasem okazja. Gadanie piłkarki Unii, ostry kąt i znowu Ramza. Piekarska, teraz Ramza ma już Piekarska w odpowiedzi. Piekarska ostry kąt. Pomnijmy najpierw 2-2 ze Staszkówką Jelną, teraz uderzenie prawki, no nie, bo tutaj wślizgiem powstrzymywana Birek. Birek jednak konsekwentnie w tej akcji poprawiła wtedy. To nie jest taka idealna jak właśnie kiedy piłka niemalże w świetle bramki. Paulina Ramza od bramki Oziębły, że nie trafia w słupek, a więc proszę bardzo, jeszcze poza Opole, oto jest pytanie. Na razie wiele na to wskazuje, bo przegrywają zawodniczki klubem piłkarskim ze stolicy, ale teraz jest okazja na szybkie wyrównanie. Ramza jednak. Uderzenie, które Ramza. Przejęta futsalówka przez Gąsiorek. Gąsiorek wyłożona dobrze piłka do Moniki Piekarskiej. Tym razem już nie miała Becka na prawe skrzydło. Trębecka mocno strata, czy będzie kontra, która zakończy się golem? Badowska, dobrze. Helbach w rywalkę, Helbach do prawej strony, jeszcze obsłużona. Dobrze, Chrościcka. I uprzedzona teraz przechwycie Unia. No teraz ładnie wymieniają między sobą Kasiewicz lewą stroną i na 80 sekundy przed końcem jeszcze rzut rożny, no ale właśnie nie dobrze kopnięta piłka. Nieczysto, nie w to miejsce, gdzie była ustawiona partnerka, więc 1-1.